Uczennica klasy trzeciej A liceum Hania Sobczyk jest w trzecim miesiącu ciąży i nie wie, kto jest ojcem jej dziecka. Jej były chłopak Franek czy jego kolega z klasy Artur. Kiedy Franek dowiedział się, że Hania go zdradziła, zerwał z nią i jej unika.
Chyba muszę już iść.
Franek, no poczekaj.
Hania!
On mnie nienawidzi.
Wcale cię nie nienawidzi, tylko jest zraniony. No a ty czego się spodziewałeś, że ci się oświadczy?
O tym to nigdy nie będzie mowy. Przynajmniej dopóki żyją jego rodzice.
Artur, z którym Hania zdradziła Franka, również jej unika. Chłopak ma nadzieję, że to nie on jest ojcem dziecka.
W ogóle żałujcie, że nie byłyście wczoraj na tej imprezie. Było super. Swoją drogą, Hanka, między tobą a Frankiem wszystko skończone, prawda?
A dlaczego pytasz?
No bo chcę wiedzieć, czy mam wolną drogę.
<laughs> Myślisz, że masz jakieś szanse u Franka?
No wczoraj nie mógł się ode mnie odlepić.
Wiem, że totalnie zawaliłam z Frankiem i gdybym mogła cofnąć czas, to nigdy bym go nie zdradziła. Kocham go i serce mi pęka, że już szuka sobie nowej dziewczyny i że mnie nienawidzi.
Hania nie wie, że jej były chłopak wcale nie podrywał wczoraj koleżanki z równoległej klasy, ponieważ wciąż kocha Hanię. Franek jest jednak zraniony i nie potrafi jej wybaczyć zdrady. Franek przemyślał radę przyjaciela i postanowił, że umówi się z koleżanką, której się podoba. Liczy na to, że w ten sposób zapomni o Hani, którą wciąż kocha.
I tak sobie pomyślałem, że może jakbyś miał ochotę, to byśmy wieczorem gdzieś poszli do kina albo na piwo.
Jasne, no co tylko masz ochotę. Powiedz mi, co Franek lubi? Pizzę, fast foody, może sushi?
Słucham?
No bo idę z nim dzisiaj do miasta i chcę, żeby się dobrze bawił. Ale nie mam pojęcia, gdzie się z nim umówić. On mówił coś o piwie i kinie, ale pomyślałam, że może lepiej byłoby coś zjeść.
Czekaj, czekaj, Franek cię zaprosił?
No tak. Czemu się tak dziwisz? Przecież mówiłam ci, że na mnie leci.
Wiesz co, daj mi spokój i idź dręczyć kogoś innego. Ja już mam naprawdę wystarczająco własnych problemów.
Jeśli z wagą, to widzę. Apetyt dopisuje, co? Dlatego Franek cię rzucił?
Daj mi spokój. Jesteś obrzydliwa.
A Hanka jest żałosna. Dlaczego Franek i Hanka zerwali?
A pytasz, bo?
No bo on do mnie podbija, a nie chcę wpakować się na minę. No please, mam paść na kolana.
Prawdopodobnie Hanka zdradziła Franka.
Święta Hanusia zdradziła Franka? No co wy, z kim?
Plotka głosi, że z Arturem Glinieckim, ale nikt nie wie, jak było tak naprawdę.
Co ty masz taką minę? Nie mów, że randka się nie udała.
Było beznadziejnie. Nie wiem skąd, ale Emilia dowiedziała się o tym, że Hanka się przespała z Glinieckim. Cały wieczór o tym gadała, o tym, jak to Hanka jest beznadziejna. No i oczywiście, gdyby ona była na miejscu Hanki, to by mnie nie zdradziła.
No to przypał, stary.
Może po prostu dalej jest zakochany w Hance? <laughs> Daj sobie lepiej z nim spokój. W życiu mam przegrać z Hanką, która go zdradziła?
No, martwię się o ciebie.
Franek, ale ja wiem, że ty się wczoraj umówiłeś z Emilą. I oczywiście nie oskarżam cię o to, bo możesz robić co chcesz, tylko błagam cię, nie mieszaj mi w głowie.
Ale ja nie chcę cię mieszać w głowie, ja po prostu się zastanawiam, co u ciebie słychać.
Nie no, nie wytrzymam. To ja staję na rzęsach, żeby zdobyć Franka, a on dalej ugania się za Hanką? Co ona ma takiego w sobie, że on nie potrafi o niej zapomnieć? Mam pytanie, chodzi o Hankę.
Jezu, Hanka cię nasłała mega. Wiesz co jej powiedz, że dopóki nie ma wyników testów genetycznego, to nie chcę mieć z nią nic wspólnego.
Dlaczego?
Bo nie wrobi mnie w dzieciaka, jasne? Ja ją puknąłem raz, a Franek ją puknął wiele razy, więc niech to on się nią teraz zajmuje.
Hanka jest w ciąży i nie wie, kto jest ojcem?
No, a ty nie wiedziałaś?
Nie.
O matko.
Co jest?
Patrz, co Emila udostępniła na Insta.
Ogłaszam zakłady, które pomogą Hance Sobczyk ustalić, kto jest ojcem jej dziecka, a jej były chłopak Franek Kos, B. Artur Gliniecki, z którym zdradziła Franka?
Skąd ona w ogóle o tym wie?
No nie wiem, chyba od Franka.
Ja nie mogę.
Co wy robicie?
No, nie słyszałeś? Emilka zarządziła głosowanie.
I to według was jest śmieszne głąby?
No na maksa, jak na razie wygrywasz. A może chcesz zagłosować na siebie? Albo na Glinieckiego.
Nie, nie będę głosować, debile. Do jasnej cholery, Emilia!
Nie róbcie sobie jaj. Ludzie powinni wiedzieć, jaka Hanka jest naprawdę.
A jaka Hanka jest naprawdę według ciebie?
Puszczalska, zakłamana i tandetna.
To nieprawda. Hanka jest świetną dziewczyną, tylko raz popełniła błąd, rozumiesz? Raz.
Będziesz jej jeszcze bronił? Serio?
Tak, bo nie zasługuje na to, żeby ją ludzie linczowali.
Ale ona cię ośmieszyła, nie rozumiesz tego?
To ty mnie ośmieszyłaś.
Franek zrozumiał, że kocha Hanię i chce z nią być bez względu na to, czy jest ojcem jej dziecka. Szuka nastolatki, żeby jej o tym powiedzieć.
Cześć.
Hanka to szmata, ktoś mi to przykleił na plecach. No ale ty pewnie myślisz, że mi się należy.
Absolutnie, ja tak nie myślę. Chodź tu.
Franek, co ty robisz?
No, chcę cię przytulić.
Ale dlaczego?
Bo strasznie mi ciebie żal.
A ty już nie jesteś na mnie wściekły?
Chyba już nie. Hania, może to pomiędzy nami jeszcze da się jakoś odbudować.
Nie wiem, może. Ale jeśli byś chciał, to okej.
Chcę. I to bardzo.
Nie sądziłam, że Franek kiedykolwiek mi wybaczy. A tu nie dość, że powiedział, że za mną tęskni, to jeszcze chce, żebyśmy znowu spróbowali być razem. Mam nadzieję, że to on jest ojcem mojego dziecka, bo naprawdę nie wyobrażam sobie życia bez niego.